Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku o postawach. Myślę, że do tej pory już zauważyliście na podstawie tych różnych odcinków, że łatwo jest nam ją wyjaśnić i wytłumaczyć. Problem pojawia się bardzo często wówczas, kiedy mamy ją pokazać, a więc kiedy mamy ją pokazać w swoim życiu, swoim życiem, a więc swoim działaniem, swoim przykładem. Dzisiaj zatrzymajmy się, zastanówmy się nad radością. Gdy nie wiesz, co masz w życiu robić, czy śmiać się, czy płakać, wybierz radość. Ale z radością, jak z wieloma też innymi sprawami, jest tak, że często niestety są uzależnione od czegoś. W naszym życiu już tak jest, że wiele sytuacji jest uwarunkowane czymś. Na przykład będę zadowolony, gdy. I tu muszą się spełnić jakieś konkretne wnioski, warunki. Zyskam szczęście, kiedy... Na przykład znowu jakieś kolejna lista warunków. I również pojawia się, że często będziemy radośni dzięki czemuś, komuś, jakiejś sprawie. I znowu stawiamy kolejne warunki. I takich podobnych przykładów jest bardzo wiele w naszym życiu, kiedy jakąś postawę, jakieś działanie, coś w naszym życiu warunkujemy istnieniem innej rzeczy. Okazuje się, że właśnie warunkowanie często radości i innych postaw od czegoś powoduje, że jesteśmy zniewalani, jesteśmy ograniczeni, a więc w tej postawie nie ma kompletnej wolności. W odniesieniu właśnie do radości mógłbyś się w tym momencie zastanowić nad tym, czy twoja radość jest uwarunkowana od czegoś, uzależniona od czegoś, czy po prostu jesteś człowiekiem radosnym. Często jest tak, że pewne postawy też tłumimy niestety w naszym życiu, bo wydaje nam się, że nie powinniśmy, że nie wypada, że nas na coś nie stać i wtedy zapominamy o pewnych postawach, albo próbujemy przynajmniej zapomnieć i wówczas pojawia się w nas jakaś pustka. Ale już tak w naturze jest, że natura nie lubi pustek i często właśnie w miejsce tej pustki, która się w nas rodzi, pojawia się coś w zastępstwie. Można by było powiedzieć substytut. I tutaj warto by było się zastanowić, czy rzeczywiście żyjemy radością prawdziwą, czy takimi właśnie substytutami radości, a więc czymś, co próbuje nam zastąpić taką radość. Zwróćmy uwagę, że radość daje nam konkretną informację w naszym życiu, a mianowicie, co jest dla nas bezpieczne, co jest dla nas korzystne, co jest dla nas przyjemne i co jest dla nas przede wszystkim ważne. Warto, żebyśmy rozwijali w sobie w kontekście chociażby radości świadomość tego, co czujemy i z jakiego powodu odczuwamy coś w swoim życiu, na przykład radość. Myślę, że postawy znowu pokazują, że trzeba się w jakiś sposób połączyć jedna z drugą, albo jeszcze nawet więcej. I podobnie radość, myślę, że warto by było na początek, żeby ją ćwiczyć, połączyć z wdzięcznością. Chociażby za to, co się wydarzyło w naszym życiu, co udało nam się rzeczywiście osiągnąć, to sprawi, że w gruncie rzeczy dostrzeżemy właśnie, co w nas wywołuje prawdziwą radość. Chciałbym tutaj na koniec tej części wiedzieć, podkreślić taką pewną rzecz. Święty Tomasz z Akwinu podaje nam pewien taki schemacik, który można by było określić 5 dróg radości. Na pierwszym miejscu stawia święty Tomasz sprawić sobie jakąś przyjemność. Na drugim miejscu drogą do radości jest wypłakać się. Na trzecim miejscu to rozmowa z przyjacielem. Na czwartym miejscu to kontemplacja prawdy, a na piątym miejscu kąpiel i sen. Jak widzicie, są pewne rzeczy bardzo takie przyziemne, takie ludzkie, takie prawdziwe, oczywiste, ale są też takie, można powiedzieć, górnolotne, zachęcające nas do takiego głębszego spojrzenia, głębszego drążenia w naszym życiu i w naszym sercu czegoś, poszukiwaniu właśnie tej drogi do radości. Zatem jedne i drugie przykłady właśnie z tych pięciu dróg radości świętego Tomasza są, myślę, dobrym schematem do tego, żeby z jednej strony zrozumieć właśnie, jak różna jest radość, jak różne ma swoje korzenie, jak różnymi drogami można do tej radości dojść. Przejdźmy teraz do tej części, w której stawiamy sobie ważne pytania, ponieważ za każdym razem w tej drugiej części właśnie jakby sygnalizuję Wam pewne pytania, ale jakby nie kładłem do tej pory jakiegoś takiego większego akcentu, ale jakiś czas temu sobie uświadomiłem, że właśnie to jest najbardziej jakby strategiczny moment tego naszego rozważania, aby w kontekście jakiejś postawy zadać sobie dość, że ważne pytania to jeszcze oprócz tego, żeby to były pytania konkretne, odnoszące się do naszego życia. Zatem te pytania, które ja proponuję, to są tylko wskazówki. Warto by było odpowiedzieć sobie oczywiście na te pytania, ale jednocześnie też drążyć jeszcze swoje serce i swoje myśli, żeby poszukiwać kolejnych pytań i odpowiedzi. I dzisiaj chciałbym Wam postawić dwa pytania. Po czym poznajesz, że czujesz prawdziwą radość? I drugie pytanie, które może właśnie wynikać też z problemów, które gdzieś tam się pojawiają w naszym życiu, tego, że nie odczuwamy może radości. Właśnie postaw sobie to pytanie, co blokuje w tobie radość? Może narzekanie, może krytycyzm, może jesteś zbyt poważny, może zbyt wiele od siebie wymagasz albo zbyt wiele od siebie oczekujesz. Spróbuj na te pytania sobie odpowiedzieć. Przejdźmy zatem do tej części działać. A w niej chciałbym, żebyśmy też sami zastanowili się nad czym musimy też konkretnie pracować. Ja tylko podaję pewne propozycje. I pierwsza propozycja moja to jest ucz się odczuwać radość. A więc szukaj powodów, odnajduj je, bo one są obecne w twoim życiu, które wywołują właśnie w tobie radość. A druga sprawa, naucz się też nie oczekiwać wielkich rzeczy tylko, ale właśnie uczyć się i przeżywać swoje życie w tym kontekście małych sytuacji, prostych sytuacji, które się toczą każdego dnia i doceniaj właśnie każdą sytuację radości w twoim życiu, która się zjawi.